Witam Państwa bardzo serdecznie w piątkowym wywiadzie dnia. Moim Państwa gościem dzisiaj będzie Adam Boch, sekretarz generalny Młodej Lewicy. Witam serdecznie Cię, Adamie.
Dobry wieczór.
Adamie, pierwsza rzecz, która wyszła dzisiaj. trzynastu członków Rady Medycznej złożyło dymisję na ręce premiera Mateusza Morawieckiego. I teraz pytanie moje do Ciebie, czy rząd przegrywa z ruchem antyszczepionkowym?
No, to wydaje mi się dosyć oczywiste. Rząd nie ma tak naprawdę żadnej strategii walki z kowidem i ta rezygnacja trzynastu z siedemnastu osób w Radzie Medycznej jest dowodem tego, że państwo kapituluje przed takimi osobami jak poseł Janusz Kowalski, posłanka Anna Siarkowska, czy chociażby Edyta Górniak, czy Justyna Socha. Irytujący jest ten brak strategii, też z tego tytułu, że no tak naprawdę panoszy się już Omikron, jest coraz więcej zgonów, licznik szczepień przekroczył całkiem niedawno pięćdziesiąt pięć procent. Daleko jesteśmy od tej zbiorowej odporności, czy już nie mówiąc w ogóle o tym, że Portugalczycy, którzy osiągnęli dziewięćdziesiąt procent za, za, zaszczepienia, więc to jest absolutnie niewyobrażalne, że rząd tak traktuje głosy naukowców, głosy środowiska lekarskiego, medycznego, które ma, myślę, znacznie większą wiedzę i znacznie też większe kompetencje do mówienia o tym, jaką strategię należy przyjąć, niż Edyta Górniak, czy wcześniej wspomniany, a z polskiej prawicy Janusz Kowalski.
No dlaczego rząd w takim razie woli ulec Januszowi Kowalskiemu, tym kilku posłom ze Zjednoczonej Prawicy, aniżeli słuchać naukowców?
To wszystko są interesy polityczne. Tak naprawdę teraz w Sejmie większość Prawa i Sprawiedliwości, obozu Zjednoczonej Prawicy wisi na kilku posłach, wisi na takich Mejzach, na takim Ajchlerze i ciężko byłoby im rządzić, gdyby przez swoje decyzje tych kilku posłów stracili. Gdyby nagle z klubu wyszło tych dziesięciu antyszczepionkowców, no to PiS nie miałby pewności, że będą głosować z nimi w ważnych dla rządu projektach. To jest zwykły interes polityczny, to jest granie, to jest zabawa praktycznie nami i traktowanie nas po prostu jako idiotów. Ja myślę, że rząd powinien być konsekwentny, że Mateusz Morawiecki, jak i Adam Niedzielski powinni zdecydowanie mimo wszystko przejść do przodu, podejmować racjonalne decyzje, decyzje, które zaleca Rada Medyczna, a nie słuchać się głosu tych, którzy no, doprowadzają do tego, że teraz mamy ponad sześćset zgonów dziennie i codziennie ktoś traci swojego bliskiego.
Kto jest odpowiedzialny za tą sytuację obecnie, jeśli chodzi o ilość zgonów?
Rząd przez to, że nie podejmuje praktycznie decyzji mających zatrzymać tą kolejną falę pandemii, no, bierze na siebie odpowiedzialność za to, że obecnie sytuacja ma się tak, jak się ma. Wskazuję tutaj właśnie w kierunku chociażby posłów Konfederacji czy wcześniej wspomnianych posłów Zjednoczonej Prawicy, którzy mówią, że szczepionki, chociaż no mówię tutaj o posłach, którzy mówią, że szczepionki są, są zbędne, że to jest jakby naruszanie wolności. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego, bo to jest naprawdę stawanie przeciwko obywatelom, którzy no, mogliby żyć w normalności. Ja powiem, że sam jakby straciłem dwóch sąsiadów, a nawet trzech, przez to, że jakby nie zdążyli z zaszczepieniem się. I apeluję do rządu, apeluję do praktycznie każdego, żeby podejmować racjonalne decyzje, żeby się szczepić, żeby nosić maseczkę, bo tylko w ten sposób można wyjść z tej pandemii, która już dwa lata nas praktycznie dusi.
Jak tutaj już wspominamy, możemy zauważyć, że część posłów, głównie związanych z Solidarną Polską, ze Zbigniewem Ziobro, w jakiś sposób trzymają PiS, jeśli chodzi o jakiekolwiek tutaj decyzje, o jakąkolwiek politykę zdrowotną, ale też ra-, razem z polityką europejską. Tutaj w dalszym ciągu Polska nie uzyskała funduszy na K P O. I teraz moje pytanie do ciebie, gdybyś był Jarosławem Kaczyńskim, jakbyś chciał rozwiązać ten problem? Czy w dalszym ciągu byś szedł w stronę mm, współpracy ze Zbigniewem Ziobrą, czy może jednak poszedłbyś w stronę rządu mniejszościowego i wykluczenia Solidarnej Polski z Zjednoczonej Prawicy?
No, polska kultura polityczna nie przewiduje czegoś takiego jak rząd mniejszościowy. No jakby obecnie wiemy, że praktycznie no, każde ugrupowanie chciałoby rządzić i rząd mniejszościowy też nie byłby w stanie jakby, że tak powiem, przegłosowywać w parlamencie swoich projektów, no właśnie przez to, że byłby w mniejszości. Jarosław Kaczyński już jakby wielokrotnie przeżył różne sytuacje na prawicy i obecnie jestem zdania, że będzie próbował um, wymuszać jakby na Zbigniewie Ziobrze um, złożenie um, mu hołdu lennego, ponieważ Kaczyński próbował to samo z Gowinem, nie udało się i w ten sposób jakby pors- Rozsypały się struktury Porozumienia w parlamencie. I myślę, że do tego samego mogłoby dojść z ludźmi Zbigniewa Ziobry, przy czym ten margines błędu dla Kaczyńskiego jest, jest znacznie niższy, bo musiałby naprawdę sporą liczbę posłów przekonać do siebie. Niemniej jednak w ostatnich dniach też widzimy taki chocholi taniec niektórych przedstawicieli Polskiego Stronnictwa Ludowego, chociażby pana posła Marka Sawickiego, który nie miałby żadnych oporów, jeśli chodzi o wejście Polskiego Stronnictwa Ludowego do koalicji rządzącej. Więc jeśli mam być szczery,
W przypadku wykluczenia Solidarnej Polski to jest warunek P S L-u.
no i myślę, że P S L, który, no, do którego przylgnęło takie miano partii obrotowej, mógłby być skłonny na to, żeby pójść. Ja oczywiście nie przesądzam, bo jakby jest wielu antypisowskich wyborców P S L-u. Niemniej jednak, skoro pojawiają się takie wypowiedzi ze strony Marka Sawickiego i nie ma z tego tytułu żadnych konsekwencji, myślę, że byłoby paru posłów, którzy byliby skłonni pójść na taką koalicję, przy tym warunku właśnie wykluczenia Zbigniewa Ziobry.
A to nie byłoby lepsze, gdyby Solidarną Polskę zastąpić P S L-em, który jest proszczepionkowy, proeuropejski na przykład, i w tej koalicji dociągnąć do października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku?
Um, wiesz, P S L jest jakby, patrzę na to dosyć szeroko, bo P S L jest opozycji tej demokratycznej potrzebny właśnie z tego tytułu, że jest ugrupowaniem centroprawicowym, ugrupowaniem, które reprezentuje wiejski elektorat w parlamencie, które będzie mieć kluczowy wpływ w celu odsunięcia PiS od władzy. Gdyby P S L zdecydował się przejść z opozycji do rządu, straciłby wiarygodność w oczach Platformy Obywatelskiej, w oczach Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i w oczach Lewicy. A obecna sytuacja sondażowa no, pokazuje, że praktycznie niewiele jest opcji, gdzie opozycja rządzi bez P S L-u. Więc na pewno takie przejście bardzo pomogłoby by PiSowi, a P S L nie miałby z tego większych korzyści, oprócz tego dotrwania do roku dwudziestego trzeciego.
Rozumiem. A wybory odbędą się w konstytucyjnym terminie, czy wcześniej?
Wybory odbędą się terminowo, jakby nie mam wątpliwości co do tego, że Jarosław Kaczyński oraz Ryszard Terlecki będą dążyli do tego, żeby odbyły się, się terminowo. Też z tego względu, że jakby na chwilę obecną ta polaryzacja nie gra na korzyść PiSu. Polski Ład wprowadzony w ostatnim czasie jest koronnym dowodem tego, że PiS nie potrafi już wprowadzać dużych programów z odpowiednim propagandowym przekazem. I Obecną sytuację będą starali się przeczekać. Widzimy, jak w sondażach PiS maleje, topnie już z trzydziestu pięciu do nawet trzydziestu czy dwudziestu dziewięciu procent, więc nie zdecydują się na to, żeby obecnie przeprowadzić, e, przeprowadzić wybory, no bo wiedzą, że przegraliby je teraz. Rozumiem też, że korzystne byłoby im oddać w tej sytuacji władzę opozycji i e, wszelką winę zrzucić właśnie na, e, na ewentualny rząd Platformy, Hołowni i Lewicy. No, tylko jednak, że obecnie jakby nie mają też zbytnio warunków ku temu, żeby faktycznie tę władzę oddawać. No bo są podzieleni, wybucha bardzo dużo afer i wybory na pewno nie są im na rękę.
To rozumiem, że rysujesz scenariusz po wyborach, w którym ekipą rządzącą będzie budowała Koalicja Obywatelska, Szymon Hołownia, Lewica?
Myślę, że taka koalicja jest jak najbardziej możliwa. Niepokoją mnie ataki ze strony Donalda Tuska na lewicę, ponieważ jest to bardzo nieodpowiednie zachowanie, to jest zachowanie, które dzieli opozycję. Niemniej widzę taki scenariusz, ponieważ byłoby to jak najbardziej racjonalne, że po rządach tej narodowej, konserwatywnej prawicy władzę przejąłby taki centrowy, centrolewicowy blok lewicowo-liberalny. Nie przesądzam, uważam, że to jest bardzo prawdopodobny skład przyszłego rządu, przyszłej koalicji rządzącej. Jednocześnie
Ona byłaby z jednej listy?
właśnie miałem zaznaczyć, że nie z jednej listy, ponieważ nie wyobrażam sobie, żeby lewica miała wejść w wspólną listę właśnie z Donaldem Tuskiem. Donald Tusk nie lubi lewicy i to widać już od kiedy wszedł do polityki, nawet w latach dziewięćdziesiątych, że po prostu stawia się w opozycji do lewicy i będzie próbował ją zepchnąć pod próg. Ja oczywiście mogę tutaj zagwarantować, że nie damy się takiej retoryce, ale jesteśmy gotowi rozmawiać o współpracy, bo są elementy, które nas łączą.
Mhm. Czyli Lewica, jedna lista lewicowa w tym bloku, jaki był w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tak?
Powiem tak tutaj, że um, chciałbym, żeby ta lista lewicy była szersza, ponieważ w tym lewicowym projekcie jest również miejsce dla Unii Pracy. Nie obrażam się na Polską Partię Socjalistyczną. Widzę też miejsce dla Zielonych, dla Inicjatywy Polskiej, dla różnych związków zawodowych, dla Z N P, dla O P Z Z-u. Uważam, że ta lewica społeczna, o właśnie, czy Piotr Ikonowicz, jego Ruch Sprawiedliwości Społecznej, że wszyscy jakby na lewicy powinni iść no właśnie jedną silną listą lewicową, bo to ona jest gwarantem tego, że po prostu lewica będzie mieć swoją podmiotowość w przyszłym parlamencie.
A wspomniałeś o związkach zawodowych, czy Agrounię widzisz na takiej lewicowej społecznej liście?
Są pewne punkty, w których możemy z Agrounią rozmawiać, na przykład jest to kwestia Narodowego Holdingu Spożywczego albo wsparcia finansowego dla rolników walczących z A S F-em. Niemniej ciężko byłoby mi widzieć oczami wyobraźni Michała Kołodziejczaka głosującego na przykład za związkami partnerskimi, czy lewicę głosującą za tym, żeby rozszerzać hodowlę przemysłową zwierząt, ponieważ no, nie leży to jakby w naszych wartościach. Ale tak jak mówiłem, są pewne punkty, w których można współpracować, tylko nie widzę tutaj potencjału, żeby wystartować z jednej listy, bo no, to się jakby też wyklucza, jeśli chodzi o nasze postulaty dotyczące praw zwierząt.
Rozumiem. Teraz przejdźmy, jak już jesteśmy w tematach, powiedzmy, rolniczych. Ostatnia ustawa posłanki Pauliny Matysiak i kwestia legalizacji marihuany medycznej. Powiedz mi, dlaczego ta ustawa nie przeszła?
Ta ustawa nie przeszła, ponieważ PiS użył tutaj dla mnie bardzo niezrozumiałej, tępej linii partyjnej. Projekt posła Sachajko był zachwalany przez sprawozdawcę stanowiska klubu PiS i jednocześnie te same rozwiązania, które poseł Szulowski pochwalił w projekcie posła Sachajki, skrytykował w projekcie posłanki Matysiak. Niezrozumiałe to jest dla mnie, że PiS idzie po prostu po trupach do celu, byle forsować swoje projekty. Ustawy zgłoszone przez Parlamentarny Zespół do, do Spraw Legalizacji Marihuany miały naprawdę dobre rozwiązania. Powiedzmy sobie szczerze, refundacja tej medycznej marihuany jest konieczna po to, żeby osoby o mniejszych dochodach mogły z niej korzystać. Koszt terapii medyczną marihuaną może wynosić nawet tysiąc złotych miesięcznie. To jest ogromna kwota. A dzięki marihuanie medycznej można leczyć takie choroby jak glejak mózgu czy padaczka dziecięca. I tym samym odrzucając taki dobry projekt, projekt właśnie, e, którymi e, zajmowała się posłanka Beata Maciejewska i posłanka Paulina Matysiak, no PiS pokazuje, że no nie zależy mu na tym, żeby obywatele mieli dostęp do, że tak powiem, ulżenia sobie, ulżenia w chorobie.
A czym się różnił projekt Lewicy od projektu posła Sachajki?
To były naprawdę detale. Powiem tak, Dlaczego PiS zagłosował za tym, żeby odesłać projekt posła Sachajki do, do, do komisji, a, a zagłosował też za tym, żeby odrzucić projekty sprawozdawane przez posłanki Lewicy? No właśnie dlatego, że one są posłankami Lewicy, a poseł Sachajko należy do większości rządzącej. Różniło się to absolutnie detalami. Jeśli dobrze pamiętam, to też projekt posła Sachajki um, zakładał między innymi zwiększenie jakby udziału produkcji krajowej, um, co też znalazło się w projekcie posłanki Matysiak. I dziwi mnie to, że mimo bardzo podobnych rozwiązań PiS decyduje się odrzucić jeden projekt, a przyjąć drugi, mimo iż różnice były naprawdę minimalne.
No tak, czyli mamy w sumie do czynienia z taką czystą polityczną rywalizacją i powiedzmy kwestiami marketingowymi. Natomiast jeśli poseł Sachajko i jego projekt jakby ruszył do przodu, znaczy wrócił do komisji oczywiście, ale zakładając, że poseł Sachajko wspiera obóz Zjednoczonej Prawicy, możemy się spodziewać, że PiS przyjmie tą ustawę posła Sachajki.
Obawiam się, że, że wszystkie takie, powiedziałbym, kontrowersyjne, również dla PiSu ustawy, no nie ukrywajmy, jeśli poseł Dolata z PiSu mówi, że e, takie projekty mają jedynie promować narkomanię, no to to jest absolutnie niedorzeczne. I myślę, że właśnie takie projekty, nawet jak ten posła Sachajki, ostatecznie zostanie zamrożony na, na Komisji Rolnictwa. Nie wierzę jakby w dobrą wolę PiSu. Myślę, że będą chcieli jak najbardziej zapomnieć o tym projekcie.
Dobra, teraz chciałbym Cię zapytać o sprzedaż Lotosu, o dążenia PiSu do utworzenia, jak to oni mówią, multienergetycznego koncernu na całą Europę Środkowo-Wschodnią. I czy wierzysz PiSowi w jego intencje, że sprzedaż Lotosu to jest dobra rzecz, czy jednak jest to wejście Rosjan na polski rynek energetyczny?
Prezes Obajtek przyzwyczaił nas do, do tego, że niemal wszystkie jego decyzje wiążą się z tym, żeby po prostu tworzyć synekury dla bliskich, zamiast faktycznie realnie działać czy, czy poszerzać polski majątek narodowy. Przy okazji też dziwi mnie, że akurat Lotos jest rozsprzedawany Węgrom i, i Saudyjczykom. Też z tego tytułu, że parę miesięcy temu posłowie PiS nie mieli żadnych oporów, żeby mówić, że projekt Lex T V N zakłada to, żeby po prostu żaden koncern medialny nie został nabyty przez podmioty związane z kapitałem poza, poza Unią Europejską. A co się dzieje teraz? Sprzedają rafinerię Lotosu koncernowi saudyjskiemu. To jest niedorzeczne, to jest niezrozumiałe i tak, traktuję to w kategorii wyprzedaży majątku narodowego i coś czuję, że niedługo możemy być świadkami takiej sytuacji, że wyjdą na światło dzienne dokumenty potwierdzające, że Daniel Obajtek, prezes P K N Orlen, miał z tego jakieś korzyści.
No tak, tylko dzięki temu połączeniu, tak jak rząd mówi, jakby nie mogli połączyć bezpośrednio Orlenu z Lotosem ze względu na to, jako, ze względu na to, iż Unia Europejska po prostu nie pozwala jako monopolizacja rynku i PiS jakby chcąc, chce, chcąc sprzedać te udziały Lotosu, chce sobie utorować drogę do połączenia tych dwóch firm, z tego co oczywiście im zostanie. Czy to jakby no nie są jakieś takie dobre działania?
Dalej uważam, że to jest niesłuszna strategia, ponieważ jeśli chcemy rozwijać firmy związane z aktywami państwowymi, to te działania nie mogą być pokątne, nie mogą odbywać się w takiej szemranej atmosferze. De facto oprócz informacji, że sprzedawane są jakieś stacje benzynowe czy, czy rafineria, nie ma jakby nie ma dostępu do dokumentów świadczących o tym, na jakiej to zasadzie się odbędzie. Są jedynie ogólne informacje i naprawdę obawiam się i myślę, że każdy powinien poważnie się, się zastanowić, czy nie ma tutaj jakichś machlojek, dzięki którym zyskają chociażby jacyś lokalni baronowie Fideszu na Węgrzech. Zwracam na to uwagę nieprzypadkowo. trzeciego kwietnia są wybory parlamentarne na Węgrzech, więc to obławianie się, to wzmacnianie swojej, swojej pozycji, wrzucanie dodatkowych pieniędzy do kieszeni jest w interesie Węgrów. I nie, nie widzę tutaj żadnego, żadnej korzyści dla Polski, bo no, tak jak mówiłem, to nie jest działanie w pełni przejrzyste.
Okej, jakby rozumiem tutaj w większości twoje obawy odnośnie korupcji i powiedzmy pewnych umów pod stołem, kto może na tym nielegalnie zarobić, natomiast no, mam wrażenie, że to jest jednak taka sytuacja win-win dla obu państw. Orlenowi, Polsce, polskiemu rządowi pozwala to um, dokonać fuzji obu, obu spółek, natomiast Orban może to swoim wyborcom przedstawić jako ekspansja molu na rynki zagraniczne, czyli do Polski. No i teraz chciałbym się zapytać, skoro jako, że jesteś przedstawicielem Lewicy, który jako tako zapewne nie jest za prywatyzacją spółek Skarbu Państwa, czy umacnianie pozycji polskiej spółki jakby nie, nie, nie jest czymś, co Lewica powinna poprzeć?
Jakby zastanówmy się teraz w tym momencie, czy to jest faktycznie umacnianie polskiej spółki, ponieważ jeśli nie, jeśli nie odbywa się to na transparentnych, przejrzystych zasadach, to istnieje naprawdę duża obawa, którą dużo osób podziela, że stoją za tym interesy, tak jak już wcześniej wspomniałem, jakichś konkretnych osób de- decyzyjnych z rządu polskiego albo z rządu.
Ale gdyby to było transparentne, powiedzmy, że PiS jest transparentną, praworządną partią, czy samo w sobie, sama w sobie ta operacja jest czymś złym, co opozycja powinna potępiać czy wspierać?
Jestem propaństwowy, jestem propaństwowy, więc nie uważam jakby też jednoznacznie wszystkich decyzji tutaj za złych, no tylko tak jak wspomniałeś, gdyby PiS był w pełni praworządną i przejrzystą partią, nie jest taką definicji, ale na, oczywiście gdyby dochodziło do takich sytuacji, że polski kapitał jakby rozwija się, to ja tutaj w pełni zgodzę się z tym, że można wspierać niektóre strategiczne decyzje.
To wtedy byś poparł, tak?
To, to jest jakby nie do zaprzeczenia, ponieważ jeśli jest się propaństwowym, no to wspiera się się decyzje, na których zyskuje Polska. Tutaj nie ma pewności co do tego, ile zyskamy, a może stracimy na tym. Czas pokaże.
Mhm.
Wyrażam tylko obawy związane z tym, że faktycznie Daniel Obajtek no, może sobie na, napchać kieszenie, jednocześnie finansując kampanię parlamentarzystom Fideszu.
Okej. I przejdźmy teraz do ostatniego tematu, jaki chciałbym poruszyć z Tobą. Mianowicie dzisiaj w mediach pojawiła się informacja o wycieku danych Wojska Polskiego odnośnie sprzętu. Zaczynając od śrubek po oprogramowania F szesnaście, którymi polskie wojsko um, funkcjonuje. Jakby chciałbym zaznaczyć skalę problemu dla osób, które może nie słyszały o tym. Do sieci wyciekło wszystko, wszystko o stanie technicznym naszej armii. I chciałbym Cię zapytać w zasadzie, co to mówi o naszym państwie ogólnie rzecz biorąc i jakie to może mieć skutki dla naszego bezpieczeństwa.
W obliczu tego, co się dzieje obecnie na wschodzie, w sytuacji w Kazachstanie, sytuacji na granicy polsko-białoruskiej, czy chociażby koncentracji sił rosyjskich na granicy z Ukrainą, no to pokazuje, że Polska jest absolutnie goła, goła i wesoła, bo inaczej nie da się nazwać tej sytuacji, gdzie polskie państwo nie ma żadnych bezpieczników. Kontrwywiad został totalnie rozmontowany. Władimir Putin, patrząc na to, co obecnie dzieje się w Ministerstwie Obrony Narodowej, zaciera rączki, bo to jest naprawdę dla niego wspaniała informacja, że Polacy tak łatwo się podkładają, że tak łatwo e, taki wyciek informacji nastąpił. No ale to jest też podsumowanie tych ostatnich sześciu lat rządów PiSu, gdzie służby totalnie są w rozsypce, gdzie nie ma sensownych jakby strategii tego, jak należy działać w internecie. Tak jak mówiłem, kontrwywiad totalnie leży. To nie ma wątpliwości, że kontrwywiad, który powinien być tą zaporą właśnie przed, przed rosyjskimi szpiegami, no obecnie <laughs> nie wiadomo, co, co się z nim dzieje, bo nie próbował nawet zapobiec takiemu wyciekowi i nie podejmuje obecnie żadnych działań, żeby no jak najszybciej zasypać ten problem.
Nie, może nie będę się ciebie pytał, czy minister Błaszczak, czy minister Kamiński powinni się po tej sytuacji do, podać do dymisji, bo spodziewam się twojej odpowiedzi. Natomiast zapytam się, czy, czy dojdzie do tej dymisji faktycznie, czy PiS jednak po raz kolejny wybroni w jakiś sposób swoich, swoje porażki.
No, do dymisji wiemy, że nie dojdzie. Prawda jest taka, że Mariusz Błaszczak, obecny minister obrony narodowej, może nawet za to do, dostać awans. Parę tygodni temu pojawiły się plotki o tym, że Mateusz Morawiecki może przestać by, być premierem. Jako głównego kandydata po nim wymienia się właśnie Mariusza Błaszczaka. Więc PiS nie strąci z piedestału osoby, która jest tak ważna właśnie dla, dla samej partii. Oczywiście winni tego wycieku powinni ponieść konsekwencje i to nie jest już pierwsza taka poważna sytuacja, gdzie ciała daje Ministerstwo Obrony Narodowej. Przecież miesiąc temu dezercji z polskiej armii dokonał Emil Czeczko. I nikt wtedy nie, w sensie było, były jakby roszady w, w polskim wojsku po tym, ale nikt
Doszło, doszło do dymisji w, w dywizji, w której, której członkiem był.
ale nie było konkretnych politycznych zmian czy propozycji zmian wysuwanych przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Ja to uważam za skandaliczne, ponieważ jak mamy dbać o swoje be- bezpieczeństwo, skoro pomimo takich sytuacji nie ma żadnych propozycji, do, że tak powiem, naprawy. Jakby rozumiem też, że kwestia dezercji jest taką kwestią, której nie, nie szło w pewien sposób przewidzieć, ale można było stworzyć mechanizmy zapobiegające dołączaniu do armii właśnie takich osób jak Emil Czeczko.
Szczególnie, że parę chwilę, parę, jakiś czas przed swoją dymisją stwarzał pewne problemy, jakaś jazda po pijaku, marihuana we krwi była mu wykryta, także taki człowiek później został wysłany na granicę.
Ale z całym szacunkiem do, do polskiego wojska, ale obawiam się, że on nie jest jedyny w wojsku, który, który, który może takie problemy stwarzać i to jest właśnie nasz problem, że tak jak mówię, nie ma mechanizmów kontrolujących polskiego wojska. Nie ma mechanizmów, które zapobiegałyby dołączaniu takich osobistości do, do polskiej armii. Dlatego Ministerstwo Obrony Narodowej powinno znaleźć jakby odpowiedzi na pytanie, jak takim sytuacjom zapobiegać. No niestety polityczny karnawał w PiSie trwa dalej i nie spodziewam się, żeby ktokolwiek stracił swoje stanowisko, ponieważ oni uważają, że problemu nie ma, a za całą sytuację odpowiada opozycja. Pozostaje tylko wzruszyć rękami.
W takim razie wzruszamy rękami. Bardzo dziękuję Ci, Adamie, za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Adam Boch, sekretarz generalny Młodej Lewicy i student hebraistyki. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie, miłego wieczoru wszystkim życzę.
A naszym widzom życzę szampańskiego weekendu. Dobranoc.